Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy wiecie, ale od kilku miesięcy tworzę polskie miasto do The Sims 4. Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale kolejnym dodatkiem do Simsów powinien być dodatek po prostu o nazwie Polska. Czyli wyobraźcie sobie to, żabka na każdym kroku, bloki z takie, wiecie, PRL-owe, z wielkiej płyty, menele pod monopolowym, biedronki, wielkie kolejki pod Lidlami, jak jest jakaś przecena. To właśnie byłoby to. To byłoby to, czego oczekujemy od Simsów i ja myślę, że jeżeli nie pokolenia, to taki dodatek właśnie do Simsów 4 powinien dojść. Ale póki jeszcze twórcy nie pomyśleli o tym, żeby stworzyć właśnie nasz cudowny kraj, to ja postanowiłem... Zapomniałem o jeszcze jednym rzeczy, czyli o panie z kotem, który rządzi naszym krajem. To też było dosyć ciekawe. W każdym razie, jeżeli chodzi o to, to stworzyłem kilka budowli, które mogą przypominać naszą Polskę, tą ikoniczność, tą przaśność, tą taką cringe'owatość naszego kraju i starałem się po prostu przelać to na Simsy. I na przykład właśnie dlatego stworzyłem żabkę, ale stworzyłem też polską szkołę, stworzyłem polski blok, stworzyłem polski dom i starałem się to zrobić jak najbardziej stereotypowo tylko się dało, a jeszcze na dodatek zaangażowałem do tego was i powoli przeradza się to w jeden wielki masterpiece, po prostu majstersztyk totalny, więc musicie to zobaczyć. Zacznijmy od żabki. Cały film tak naprawdę poświęciłem, słuchajcie, żabce, więc pokażę ją tak tylko z bliska na szybko, tak ona wygląda, tutaj tak wygląda z tyłu i przejdziemy do innych budowli. Ogólnie to uważam, że najlepszym miastem, które pasuje do tej polskości, byłoby Evergreen Harbor, bo po prostu jest brudne. Natomiast zobaczcie, co się dzieje w Evergreen Harbor, no to troszeczkę dramat. Mamy lewitującą żabkę na parceli, więc no tak Polska nie wygląda, jeszcze nie lewitujemy w ogóle. Co to jest za kamień? Typowa polska kostka, wszyscy ją znamy, każdy był choć raz w takiej kostce, tak mi się wydaje. I zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście mieszka tutaj Janusz ze swoją żoną, z rodzicami, bo to są domy wielorodzinne, z reguły na dole mieszkają dziadkowie, a na górze właśnie ich dzieci ze swoimi dziećmi. Wejście zagracone, dużo różnych, słuchajcie, wariantów drewna. Pokój dziadka, a jak widzicie, nawet dziadziuś tutaj jest. Chociaż nie wiem, czy to nie jest dziadek, czy to jego syn, no nieważne, to jest jakiś Janusz. W każdym razie ogląda sobie, słuchajcie, telewizor. Wychodząc musimy przejść do najważniejszego pomieszczenia, czyli do jadalni, w której jest nawet Jezus, moi kochani. Tak, dokładnie, widzicie, jak się uśmiecha, o to chodzi. Tutaj mamy jadalnię, w której zbiera się cała rodzina, tylko i wyłącznie w święta tak naprawdę, ponieważ raczej tak to za dużo się kłócą, tak mi się wydaje. Tutaj mamy łazienkę, w której jest tylko wanna, ponieważ kiedyś to się rozdzielało i w drugiej łazience, o, tutaj mamy umywalkę i kibelek, tak to wygląda. Następnie pokój babci, o babcia, tutaj też jest Grażynka, witam Elżbietka, też sobie ogląda pewnie jakąś modę na sukces, M jak miłość na wspólnej rodzinie zastępczą, tutaj właśnie to się dzieje, dokładnie babulko, dokładnie o to chodzi, dokładnie, zobaczcie, jak ma piękne perełki, no outfit jest obecny. Dalej mamy kuchnię typową polską, czyli różne szafki kuchenne, miliony rzeczy ugotowanych, żeby przypadkiem wnuczki nie były zbyt głodne, żeby jak przyjedzie siostra Elżunia, tudzież siostra Grażynka, to wiecie, coś trzeba postawić, tak, na stole, no nie ma innej opcji, nawet jest jajko wielkanocne, gdyby przypadkiem, słuchajcie, Wielkanoc nadchodziła wielkimi krokami.
Dalej mamy również spiżarkę, w której są różne dziwne rzeczy, do których lepiej nie zaglądać, ale to babcia i później i tak to wszystko zjemy, także nie ma co się martwić. Wchodząc na górę zobaczymy królestwo Jessiki, tudzież Dagmary. Proszę nie obrażajcie się o to, wiecie, to jest tak bardzo stereotypowo zrobione. Jeżeli nazywacie się Jessica lub Dagmara, nie musicie być stereotypowe. Ale jak nazywacie się Brian, to też nie musicie być stereotypowi. Dobrze, ale wejdźmy na samym początku do pokoju dzieci, czyli typowego pokoju Brianka właśnie i Jessiczki. Jak widzicie, jest on piłkarzyk, jest ona laleczka, jak widać. I mamy, słuchajcie, typowe polskie meble. Takie meble miało chyba każde dziecko po prostu. Ja miałem takie, albo jeszcze była wariacja, słuchajcie, zamiast niebieskiego był czasem zielony. Wy pewnie też mieliście takie, jeżeli urodziliście się w podobnych latach co ja. Oczywiście różne plakaty, Hannah Montana, Ben 10 i tak dalej. Dodatkowo różne kolory ścian, tutaj mamy błazerię, dlatego przypadkiem, żeby nasze mózgi jako małych dzieci po prostu nie wypaliły się, tylko cały czas widziały te ostre kolory i cały czas tak ostre jak te kolory właśnie myślały. Dalej mamy Dagmarę, jak widzicie w samym staniku, nie wiem dlaczego, ogląda wiadomości, pewnie nic ciekawego, natomiast mamy meblościankę, która również była dosyć popularna, mamy rozkładaną kanapę, mamy również stół z fotelami, który też kiedyś był bardzo popularny, jest też komputer, jak widzicie, z dupą, bo dlaczego nie, kiedyś takie były. Tutaj kuchnia już bardziej kolorowa, jak widzicie, bardziej rozwinięta, ewidentnie, estetyczna, ładna już, tutaj się Dagmara postarała. No i łazienka, łazienka taka prosta, ale tutaj już też lepiej wyglądająca niż ta u dziadków. Na dole mamy jeszcze piwnicę, gdzie jest piec, gdzie jest kuchnia, w której robi się po prostu rzeczy, które zbyt mocno śmierdzą, żeby robić je w domu, więc tutaj babcia schodzi i na przykład gotuje czarninę czy coś. Ale tak. Choinka również stoi stara, wszystkie stare meble, ponieważ może się przydadzą, wiecie, dziadek musi to wszystko mieć, bo to kiedyś na pewno się przyda, może coś się z tym wydarzy, jeszcze jakaś stara wanna nawet tutaj leży, także wszystko, słuchajcie, na miejscu, bo dlaczego wyrzucać rzeczy, które mogą się przydać, prawda? Na dworzu mamy, słuchajcie, jeszcze piękny skalniak, mamy nawet basen dla dzieci, mamy huśtawkę, mamy altankę, przy której je się, słuchajcie, grillka zawsze w wakacje, nawet kurnik jest to już, słuchajcie, wersja advanced dla dziadków, którzy znają się na tym. I tak to wygląda. Jeszcze przedstawię wam tą rodzinę, bo jest stereotypowa, jakby tylko się dało. Mamy Kazimierza, słuchajcie, tak wygląda Kaziu, nasz dziadek. Mamy babcię, która się nazywa Krystynka, proszę bardzo. Janusz, syn i jego żona, słuchajcie, Dagmarka po lekkim kwasie, jak widać, ale zadowolona. Jessiczkę mamy oczywiście, no i zagaduje, o, Sebastian, nie Brian, I'm so sorry. No i mamy jeszcze Jorka, Pusie, no bo jakby to prawowita polska rodzina bez Jorka wygląda strasznie, no i kota Mruczka, także tak to wygląda. Tak wygląda ten dom. Przechodzimy do polskiego bloku teraz. Proszę bardzo, typowy polski blok z wielkiej płyty, jak widzicie, taki typowy PRL-owski, gdzie na dole siedzą sobie panie, chociaż może bardziej panowie popijają piweczko, z okien wyglądają babcie, które są monitoringiem osiedlowym. Mamy nawet, słuchajcie, plac zabaw, ale z czego jestem najbardziej zadowolony z tego bloku, to właśnie to.
Trzepak do trzepania dywanów. Trzepak musi być, żeby dywany były wytrzepane, bo dywanów dużo się używało w tamtych czasach. I słuchajcie, tutaj zbudowałem jedno polskie mieszkanko ja, natomiast zapraszam was do tura po prawdziwym polskim mieszkaniu w bloku. Niestety mieszkania w bloku się dosyć gliczyłem, jak widzicie, ale tutaj mamy piękną meblościankę na wejściu. Niestety to też bardzo mocno lata. Piękną meblościankę na wejściu. Następnie przejdźmy sobie do łazienki. Jak widzicie, no strasznie trudno jest to wykadrować. O, tak tutaj łazienka wygląda. Proszę bardzo, jest tutaj dużo rzeczy. Również no wygląda to naprawdę iście polsko. Mamy również jeszcze kibelek. Tutaj zobaczcie, proszę bardzo, o, z różnymi rzeczami, <laughs> wysokimi ścianami również. Tutaj jest tak zwany salon, jednak muszę to pokazywać bez taba. Tutaj jest tak zwany salon polski, jak widzicie, miejsce z balkonem, pokój dziecięcy, proszę bardzo, i kuchnia również jest, także wszystko do wyboru, do koloru pięknie. Natomiast tutaj jeszcze ja was zaangażowałem do stworzenia tego i to, co wy stworzyliście, to było wow. Tyle bloków zrobiliście, w sensie bardzo, bardzo dużo, naprawdę. I zobaczmy sobie po prostu kilka. Kilka starczy. Tutaj na przykład mamy takie mieszkanie od Mikołaja. Naprawdę tworzycie różne rzeczy. Uuu, to jaki balkon, a zobaczcie, no hicior. Niektórzy z was posilili się, ale to już jest szaleństwo. Przerobić ten blok i urządzić dosłownie wszystkie mieszkania. Więc naprawdę tutaj ogromny szacun, ale teraz przejdźmy jeszcze do kolejnej rzeczy, którą zrobiłem, czyli Polska, prawdziwa polska szkoła. Typiara od matmy, która was dręczy, typ od fizyk, który się uwziął, uwierzcie mi, wszystko o tym wiem, albo typ od historii, który kocha historię bardziej niż swoją własną żonę. To wszystko się dzieje po prostu, słuchajcie, w szkole. I szkoła jest dużą częścią naszego życia, więc stworzyłem taką bryłę szkoły, która wygląda właśnie w ten sposób. Jest ona iście polska, kojarzy mi się z moją szkołą bardzo. Jest taka niewymiarowa i w ogóle niezbyt ładna. I dałem po prostu wam to do urządzenia, bo nie miałem czasu. I to, co zrobiliście wy po raz kolejny, to jest coś niesamowitego. W tym przypadku Zuzia urządziła szkołę i po prostu przejdźmy sobie od samego dołu. Słuchajcie, tutaj mamy, jak widzicie, wejście. Następnie mamy gabinet pani sekretarki, tutaj mamy gabinet dyrektora, pokój nauczycielski, tak wygląda. Tutaj chyba wygląda to na jakąś taką stołówkę, coś w tym stylu. Tutaj klasa biologiczna, jak widzicie, biologiczno-chemiczna, bo tutaj widzę jakieś pierwiastki są chemiczne również. Łazienki, jak widać. Tutaj mamy salę dla takich mniejszych dzieci, pewnie jakaś zerówka, coś w tym stylu. Gabinet pielęgniarki, niesamowite co jest, co po prostu potraficie tutaj zrobić. U góry mamy salę artystyczną. Tutaj co jest? O, tu jest sklepik szkolny, <laughs> ale cool, nie mogę, jakieś ciasteczka, wszystko można sprzedać. Jakaś taka strefa relaksu. Dalej tu sala informatyczna najprawdopodobniej. Tutaj jest w ogóle izolatka dla osób, wiecie sami z czym, <laughs> także to też jest dosyć ciekawe. Następnie to wygląda jak gabinet psychologa, najprawdopodobniej to jest gabinet psychologa. Tutaj dalej mamy łazienki. Tutaj najprawdopodobniej sala od angielskiego, bo z reguły właśnie, nie wiem czy też mieliście tak, ale właśnie u mnie w szkole było tak, że sale do języka angielskiego były takie właśnie okrągłe.
Taki, w sensie w takim prostokącie bardziej i właśnie miały słuchawki, więc tak mi się wydaje, że to jest sala do angielskiego i tutaj bym optował za tym. Następnie sala do historii. Ach, historia. W ogóle możecie napisać w komentarzu, jaki mieliście ulubiony przedmiot w szkole. Historia to zdecydowanie nie był mój ulubiony przedmiot. Dalej wyżej mamy kolejne sale. Tutaj taka mniejsza sala, wygląda jak jakaś taka matematyczna, chociaż nie wiem, co ten byk tutaj robi. Okej. Kolejna sala. Tutaj mamy geografię, ewidentnie widać po tym globusie i wszystkich rzeczach, jakichś tutaj kryształach i tak dalej. Następnie mamy, to jest ciekawa sala. To też wygląda trochę jak matematyka przez to, więc nie wiem. Łazienki kolejne. Tutaj mamy taką bibliotekę chyba, tak to się wydaje, że to jest biblioteka właśnie szkolna, coś w tym stylu. Następnie aula. O Boże, jaka elegancka aula. Widzieliście kiedyś taką aulę w szkole? Niesamowite. To tutaj po prostu zostało przez Zuzię zrobione. Jestem w szoku. Też szafki mamy, jak widzicie, na korytarzach. Na samej górze jest, słuchajcie, sala sportowa. Jak widać, są przebieralnie, jest kantorek nawet WF-istów, jakieś piłki, różne takie pierdoły, więc tutaj naprawdę trzeba mieć było dużo talentu, żeby to stworzyć. Na dole również mamy boisko i jeszcze na samym dole mamy całe takie miejsce, gdzie są na przykład woźni, mamy również szatnie. O, nawet jest takie tutaj otwarte, nie no, po prostu niesamowite. Dla mnie to trzeba mieć ogromny talent, żeby taką szkołę zrobić i ta szkoła idealnie nadaje się właśnie takiej polskiej szkoły. Co prawda jest dosyć ładna, co z reguły, słuchajcie, w polskich szkołach się nie zdarza. U mnie na przykład na ścianach był grzyb i odpadał na przykład tynk z sufitu i różne rzeczy się dziwne działy. Natomiast ta szkoła to jest już taka, wiecie, lepsza szkoła po remoncie. I tak ona wygląda. Przejdziemy teraz jeszcze do jednej rzeczy, którą zrobiłem. I kolejna rzecz, którą zrobiłem, to jest taki brudny pawilon. Tutaj może być na przykład jeszcze mięsny, tu jeszcze jakiś inny, na przykład vape shop czy coś, ale w pierwszym tutaj miejscu mamy sklep monopolowy, czyli sklep, do którego chodzi każdy, słuchajcie, praktycznie Polak, bo lubimy sobie wypić jako naród, nie oszukujmy się. I mamy tutaj taki no typowy sklepik monopolowy, w którym można kupić tak naprawdę każdy alkohol. Jest to taka troszeczkę speluna, że wiecie, po którejś godzinie po prostu boicie się tam wejść, natomiast do wyboru, do koloru, tutaj każdy menel typowy polski przychodzi i jak nie menel, to właśnie typowe polskie nastolatki, <laughs> słuchajcie, którzy mam wrażenie, za wcześnie czasem piją alkohol, ale tak mamy to w kulturze naszej. No nie wiem, jak to się zrobiło i dlaczego tak się stało, ale tak się stało. I teraz mam do was pytanie. Jak uważacie, że które miasto najbardziej pasuje do takiego, żeby jakby całe je przerobić i ja, gdzie mam to w ogóle zrobić? Mi się wydaje, że właśnie Evergreen Harbor. Niestety Evergreen Harbor jakby cały czas stopuje mnie tym, że jest cały czas zbagowane i to jest dosyć duży problem. Jestem w ogóle ciekawy, czy uważacie, że dobrze oddałem to wszystko, co tutaj wam pokazałem, czy byście dodali jeszcze coś. Na pewno planuję jeszcze w przyszłości zrobić Biedronkę, Planuję w przyszłości zrobić jeszcze jakieś właśnie takie typowe polskie parki, ale jestem ciekawy, co wy byście jeszcze dodali, co powinno tutaj się jeszcze znaleźć. Także dajcie mi znać, no i napiszcie ogólnie, jak wam się podoba taki zamysł, czy w ogóle dodatek taki polski z takimi polskimi miastami typowymi powinien dojść do Simsów. W sensie ja uważam, że to by było ciekawe, gdyby właśnie zrobić coś takiego bardziej wschodnioeuropejskiego albo środkowoeuropejskiego w Simsach, bo tego jeszcze nie ma. Jak coś, to mamy bardziej właśnie amerykańskie rzeczy, albo właśnie no Windenburg jest taki niemiecki dosyć, także jestem właśnie ciekawy, co wy sądzicie na ten temat. Jeżeli spodobał wam się ten film, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że takie stereotypowe ubranie tego nie przeszkadza wam, ale my jako naród po prostu czasem są niektórzy, którzy umieją się z siebie śmiać i ja jestem właśnie w tym przypadku tą osobą, ale są niektórzy, których bardzo to uraża. Mam nadzieję, że was to nie uraziło i że też potraficie się po prostu z Polski i z Polaków jako narodu śmiać, bo co nam zostało żyjąc tutaj tak naprawdę, <laughs> kochani. Więc dziękuję wam wszystkim oczywiście bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Zapraszam was. Być może dzisiaj sobie na live zbudujemy tą Biedronkę, ale jeszcze nie obiecuję, także trzymajcie kciuki. Być może się uda, jeżeli tak, zapraszam was na live'a na dzisiaj wieczór. Do zobaczenia następnego, moi kochani, i papatki.